A historia ta wydarzyła się naprawdę. Pewnego razu na amerykańskim zadupiu wylądował pewien chłop. Zapragnął zostać farmerem. A co było dalej? Przekonajcie się sami. A żebym cię więcej nie widział. Miałeś mnie zawieźć na miejsce, a nie zostawiłeś, cholera, na jakiejś stacji. Nie wiadomo, gdzie ja jestem. Tu jakaś kawiarnia, ale już dawno zamknięta. Żywej duszy tu nie ma. I co ja teraz zrobię? Kurde, mam tu gdzieś adres tej farmy, którą kupiłem od tego naszego <clears throat> rodaka Janusza. I muszę się tam jakoś dostać. Kurde, zmęczony już jestem. Cały dzień się... <clears throat> O. Skoda, popatrz. Tutaj też Skodami jeżdżą. Jan Kesi. <clears throat> Chyba dobrze idę. Muszę się spieszyć. Cały dzień się bujałem autobusami. O, nawet takim dzisiaj jechałem, jak tutaj se podjeżdża. I teraz gdzie ja powinienem iść? Hmm. Zaryzykuję i pójdę... Pójdę tam. Tak mi wygląda. Może gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? To mają być Stany? To mają być Stany? Ale w sumie sam się o to prosiłem. <clears throat> Tak. Sam się o to prosiłem. Wyemigrowałem. Chciałem zarobić wielkie pieniądze w wielkim mieście amerykańskim. Blu, blu, blu. Ale już tak mnie to wszystko, nie powiem co, że już nie mogłem wytrzymać z tymi debilami wszystkimi. Korporacje, krawaciarze, jeden drugiemu dupę liże i po prostu no nie mogłem już tak dłużej żyć. Więc postanowiłem wydać prawie wszystkie swoje oszczędności na kawałek ziemi. I co śmieszne, kupiłem go od naszego rodaka, pana Janusza. Mam nadzieję, że to nie będzie taki Janusz, który jest Januszem, chytruskiem, tylko uczciwy taki, nasz, polski. Ty, to chyba tu. Mówił, że gdzieś koło torów to będzie. No, dobra. Idźmy zatem. Oj, ja nie wiem, co ja tutaj będę robił. Ja cię kręcę. O, tu jakiś dziadzia jest. Może by mnie oprowadził. Cześć, dziadzia. Cześć, dziadzia.
What's up, kiddo?
A, ty nie umiesz po polsku. To nie, to ja muszę iść. To ja muszę iść. Myślałem, że coś się dogadamy, ale ja to tak średnio. O, jeszcze szmaty swoje pozostawiali. Kurde.
Ale syf, ja pierdzielę. To wszystko trzeba będzie ogarnąć. Fiu, fiu, fiu. Ale fotel jest, będzie można usiąść. Uuu, jaki rower. Mhm. Dobra, tu jakaś, jakaś rudera. Tu jakaś rudera jest. Tu wszystko upier... Nie powiem, nie powiem jak. O, taki wóz to w chrużew-, chrużewnikach miał chyba, nie? Kurde. Tu, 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 tu. Co tu mamy? Paliwko. Paliwko. O, nawet pełny zbiornik paliwka zostawił. Dobry chłopak. To jakieś dziadostwo. A tu są garaże. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Nawet jakieś maszyny są. To jest chyba do siana. To jest chyba do siana. To jest też chyba do siana. I to jest do siana. I to jest do siana. Prasa. Dobra. To jest do siana. Tutaj wszystko. Ale czym my będziemy to robić? Czym my będziemy to robić? O, panie! Jakżeś ty mnie pan zaskoczył w tej chwili, John Deere. No, no, no. I to w całkiem fajnym stanie. Dobrze. Pług. Trzyskibowy. Jakisik kultywator nie za duży i siewniczek. Czyli jakieś tam tutaj rzeczy mi zostawił. Co mamy dalej? Dalej, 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 dalej. Jakaś stajnia. Jakaś stajnia, co to jest? Zagroda dla owiec. Zobaczmy. O, i nawet jakieś zwierzątka tu mamy. Uuu. Owieczki. Kuski. Dobra, to chyba nie będzie na początku tak źle. Mówię, wydałem wszystkie pieniążki, zostało mi jedynie piętnaście tysięcy dolarów na jakiś rozruch tutaj i coś tu trzeba będzie, kurde, wykombinować. Dobra, mamy tutaj owieczki. Co tutaj jeszcze widzę? Tu jakaś woda. Co to? A co to, to, to? Obciążnik do traktoru, dobra. Myjka też jest. Uuu, taka wypasiona, jedna z tych bardziej takich bardziejszych. Mhm. Elegancko. <clears throat> Tu, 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 tu. Eee, tutaj mam co? Silosy, silosy, silosy. Ech, pojemność pusta. Nic nie zostawił, wszystko sprzedał. Łachmyta jeden. Ach, tfu. O, ale szklarnie są. Szklarnie, szklarnie, szklarnie. A w szklarniach, a w szklarniach rośnie, rośnie sałata.
I w drugiej też rośnie sałata. Dobrze. Czyli na dzień dobry trzeba się zabrać za sałatę. Co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? Tu już chyba nie ma nic. O, jakiś panel słoneczny. O, pszczółki! Haha! Są pszczółki. I nawet pszczółki troszkę miodu już wy, wyprodukowały, ale uciekam, bo mnie zaraz pogryzą. Tu jest jeszcze, o, jakiś burek, ciapek. O, cześć Bobik. Mam nadzieję, że mnie zaraz nie użre. Przyjazny jesteś? O, cześć, cześć. <laughs> Dobry piesek. Umiesz po polsku? Ho, ho. No, dobra. E, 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 e. Wybieg dla kur. Pusty. Nie ma kur. Albo sprzedał, albo wszystkie wyzdychały, bo nie ma, bo nie ma jedzenia. Ja tu mogę wejść? Zamknięte, cholera panie. Nic nie zrobisz. Hmm, jeszcze czego nie widziałem. Czego nie widziałem. Tu jeszcze jakaś stoi szopa. Tu, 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 tu. Tak, u nas tu w rodzimym naszym kraju Polsce już się powoli szykujemy do świąt, a tu nie ma, nie ma zimy. O, mamy nasionka, jest kosiarka do trawy, jest rozsiewacz i jakaś z dupy mała przyczepka. O, jest i ponton, ale chyba nie działa. Co tu jeszcze mamy? Mamy nawozy i mamy wapno. Dobrze, to będziemy coś działać. Fajnie, że nie jest tak pusto i że można coś tutaj mieć. A tutaj gościu chyba coś lekko łowiectw, łowiectwem, rybactwem, wędkarstwem się zajmował. Ale to nie moja bajka, więc ja się na pewno tego nie będę czepiał. A tu? O, tu jest studnia. I nawet jest przyczepa do studni. A, już wiem. Tym wozić trzeba wodę do szklarni. Dobra. U, drzewo na zimę jest. Fajno. A tu? A tu, o, nawet drzwi nie zamknął. O, panie. Toż to jest... Toż to jest fajny samochód. No, no, no. No, no, no. Zapalmy go, dziada. Czy to V osiem?
Uuu, jest, nawet działa. Nawet działa fajnie. Spoko. Ale chyba dzisiaj nie mam już siły na, na przejażdżki i na różne inne igraszki. Fajnie, że jest wóz. O, a do wozu jeszcze jest przyczepa. Spoko. Gdzie można jakieś rzeczy sobie zawozić do handlarza. I on mówił, że tutaj są trzy kawałki pola. To zdaje się będzie ten. Z pszenicą. Tak, tu jest pszenica. Jedno było puste, zaorane. I to chyba będzie to. I zostało jeszcze jedno z tym, z rzepakiem. Tak? Tak. No i to będzie to. Te trzy polka sobie mam. Trzeba to będzie zebrać. A właśnie, tylko chłop gadał, że kombajnu nie ma, bo się rozkraczył i wziął go w diabły, sprzedał na złom. Ale dobrze, że mam parę groszy, to jutro pójdę do sklepu. Zobaczę, czy da się coś wypożyczyć, bo raczej na zakup to nowego mnie nie stać. Ale gościu coś jeszcze gadał o jakiejś starej szopie. O jakiejś starej szopie i powiedział, że tam znajdę jakąś niespodziankę z Polski. Ale tutaj mam belki. To to na pewno nie ta szopa. Gdzie może być ta szopa? Gdzie może być ta szopa? O, tam coś widać. No to pobiegnijmy szybko tam. Może coś ciekawego znajdę, ale co on mógł z Polski tutaj mieć? Mówi, że jego ojciec tu jeszcze lata temu to przywiózł, a on nie miał siły już do tego i zapchał do szopy i stoi. Ciekawe, co to może być. O, tu jest jakaś ich szopa. O, coś znalazłem. Znalazłem. O, pieniążki. dziesięć tysięcy. Haha, skubany tu schował jeszcze forsę. Albo jego stary schował i zapomniał. Cudownie. dwadzieścia pięć tysięcy to już może coś, to już może coś poszalejemy. Ale dobra, to nie ta szopa. To jest ta szopa. Ale jestem ciekawy, co tutaj się znajdzie. Ale syf. Ło, jak zarobię forsę, to od razu to... Troszkę forsy jak zarobię, to od razu to wywalę w kosmos, bo to po prostu jest... Ue, nawet u nas... U nas najgorsze lumpy w lepszych slumsach mieszkają. Wow, panie! Ursusik na amerykańskiej ziemi? No, nie wierzę w to, co widzę.
Jaki on jest piękny, ale też zaniedbany. Trzeba będzie w niego trochę włożyć forsy i go trochę odremontować. <clears throat> Ale bym się nie spodziewał, że ja tu znajdę Ursusika. Ha, nie byłbym sobą, jakbym nie spróbował go zapalić. No, dawaj. O! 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 A, nie, dobra. Działa. Siwy z komina, ale działa. Przejażdżka! A co? Przejażdżka! Przejażdżka, przejażdżka, przejażdżka. Chodź, Ursusiku. To to cię weźmie na przejażdżkę. You can dance. A, nawet jedzie, ale... Ale skręca. Ty nie będziesz tutaj stał w tym, w tym baraku. Absolutnie. Staniesz koło John Deere'a. Będę cię używał. Wiem, będę cię używał. Oj, będę cię używał do wożenia wody do szklarni. Tak, będę cię używał do wożenia wody do szklarni. O, sześćdziesiąt po amerykańskiej ziemi. Fiu, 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 fiu. Ale siwy z komina. Tak to ma być. Tak to właśnie wygląda. Czarny dym. Ale znaczy, że siwy dym idzie, to znaczy, że maszyna daje z siebie. Dobra. Dobra, ja cię postawię tutaj, koteczku, sobie stań tutaj razem, razem z John Deere'kiem. Oczywiście, że będziesz tutaj sobie stać. Oj. No tak. Gościu mówił, że ma tutaj hodowlę. Szczerze mówiąc, bardziej nastawiałem się na hodowlę krów. A tu owce. I kozy. No ale dobra. Na razie za bardzo nie mam z czym szaleć. To chyba... To chyba trzeba to będzie zostawić tak, jak ono jest. I na razie niech se rosną. Co my tu mamy? Dobrze, że przynajmniej jakieś jedzenie im zostawił i łączka sobie rośnie. To coś tutaj... Coś tutaj pokminijmy. Ale docelowo na pewno będę tutaj chciał... Będę tutaj chciał króweczki hodować. Tak taki farmer z Teksasu. Na koniu, z lasem. <laughs> No, będę takim właśnie farmerem. Dobra. Bo już się śpiący robię po całej tej eskapadzie.
Uff, pół Stanów przejechałem. Z New York na Wild Wild West. Trochę to nie wygląda jak taki Wild Wild West, ale, ale nie wygląda to źle. Dobry chłopak z tego Janusza. Chyba nie będzie tak źle, że znajdę tutaj swoje szczęście w końcu. Co nie, dziadzia? Uff, dobra, idę spać. A jutro, a jutro z rana jadę po kombajn i trzeba te żniwa robić. Nie ma na co czekać. Uff, dobranoc.